Obejmując urząd prezydenta miasta, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców miasta. Tak mi dopomóż Bóg.
Adam Neumann w minioną niedzielę wybrany w przedterminowych wyborach na prezydenta Gliwic odebrał w czwartek zaświadczenie o wyborze i złożył ślubowanie wymagane do objęcia funkcji prezydenta. Nowy prezydent Gliwic dziękował mieszkańcom za udział w wyborach. Podkreślał, że zwycięstwo w pierwszej turze daje mu ogromny kredyt zaufania, ale jednocześnie obarcza go ogromną odpowiedzialnością.
Jestem bardzo zadowolony, że to rozstrzygnięcie nastąpiło w pierwszej turze. Ja znacznie bardziej wolę pracować niż no, uprawiać kampanię wyborczą, choć oczywiście to jest bardzo ważne, bo przepracowałem rzetelnie tą kampanię wyborczą. Miałem okazję się spotkać z wieloma gliwiczanami.
Nowy prezydent swój program oparł na trzech modułach, dzięki którym Gliwice będą w dalszym ciągu prężnie rozwijającym się miastem.
Wzmacnianie rozwoju gospodarczego i przedsiębiorczości, dbanie o dobre wpływy do budżetu, co pozwoli realizować potrzeby mieszkańców Gliwic, te potrzeby podstawowe, nazwałem to podnoszeniem komfortu życia w Gliwicach, i potrzeby wyższego rzędu, jak kultura, sport, rekreacja.
Dobry kontakt z młodymi mieszkańcami Gliwic to jeden z głównych celów powyborczych.
Jeżeli jest okazja, to w dalszym ciągu chciałbym właśnie młodzież zachęcać do tego, żeby się wypowiadali, jakie są ich oczekiwania, jakie są ich priorytety, no bo chciałbym, żeby mieli tą możliwość, później również realizacji tych zamierzeń i żeby to wszystko prowadziło do tego, żeby chętnie mieszkali w Gliwicach.
Waldemar Dąbek, starosta gliwicki, liczy na owocną współpracę z nowym prezydentem.
Przynajmniej na tym poziomie, co była, ale myślę, że będzie lepsza. Dlatego też moja wizyta, jestem zaszczycony, że w tej sesji mogę brać udział i, i nawiąza-, nawiązywać te kontakty. I, i to jest ta nasza przyszłość.
Adam Neumann przez blisko trzynaście lat był wiceprezydentem miasta. W wyborach poparło go ponad pięćdziesiąt jeden procent głosujących.